Szanowni Państwo, Europejczycy, Polacy, zastanawiacie się, dlaczego mieszkania w Europie są tak drogie i niedostępne, dlaczego ceny w sklepach rosną, dlaczego wasze firmy, w których pracujecie albo których jesteście posiadaczami, nie radzą sobie na rynkach globalnych tak jak wasi konkurenci? Odpowiedź jest w tej sali. Połowa tej sali jest owładnięta ideologicznym patrzeniem na rzeczywistość, a nie żadnym pragmatyzmem albo rzeczywistością ekonomiczną. Unia Europejska odpowiada za sześć procent emisji C O dwa, Chiny za trzydzieści procent. I Chiny odpowiadają za trzydzieści procent globalnej produkcji przemysłowej, za to Unia Europejska spadła we wszystkich statystykach w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Dlaczego? Dlatego, że połowa tej sali wydaje biliony euro na cele, które nie są ani korzystne gospodarczo, ani opłacalne, albo podrażają wasze życie każdego dnia. Taka jest konsekwencja ideologii zamiast ekonomicznego mindsetu.
Domnul Bohensky, will you take a blue card from Mister Grazulis? Grazulis Petras, C S N.
Taip, gerbiamas pranešėjau, sutinku su jūsų išsakytomis mintis, bet ką daryti, kad atsipeikėtų valdančioji dauguma? Tūkstantis šeši šimtai mokslininkų pasirašė, kad vyksta natūrali klimato, klimato kaita. Tame tarpe ir Nobelio premijos laureatai, bet valdančioji dauguma ne, negirdi. Štai dabar paskutiniu metu Volkswagen automobilių gamykla iškelia savo gamybą į Kiniją dėl žalio kurso, dėl biurokratinių reikalavimų. Nesugeba sukonkuruoti. Ką daryti, kad valdančioji dauguma atsipeikėtų, kad šitas žalias kuras, kursas veda į ekonominę pražūtį ir biurokratiją?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Jest ono fundamentalne. To, co musimy zrobić, to albo odsunąć od władzy dzisiaj rządzącą koalicję, albo przekonać większość, że zamiast wydawać pieniądze na cele, które są nieopłacalne, za cele, które nie przysparzają wzrostu gospodarczego, zlikwidować biurokrację, zlikwidować zbędną legislację i przestać prowadzić politykę, w której Unia Europejska zamienia się w skansen dla turystów z Chin i Stanów Zjednoczonych, kiedy wszystko jest produkowane w Chinach, a Ameryka odchodzi od polityki klimatycznej. Robienie tego dalej jest po prostu absurdem.
Światowe mocarstwa na najnowszym szczycie klimatycznym w Belém nie pobiegły, nie pobiegły krzyczeć o likwidacji energii z paliw kopalnych, bo nikt poza demagogami eurokracji tego nie chce i nie chce dla biznesu wiatrakowego z Niemiec i Holandii uderzać w gospodarki całych państw. Teraz większość państw nie składa już pustych obietnic. Za coraz bardziej radykalnym ograniczeniem używania węgla i ropy była Unia Europejska i niewielka liczba krajów. Czy wy zdajecie sobie sprawę z tego, że cała Unia Europejska odpowiada zaledwie za około sześć procent światowej emisji gazów cieplarnianych? Choćbyśmy wszyscy jeździli rowerami, byli weganami i ogrzewali nasze domy podmuchem wiatru, to nigdy nie będziemy mieli wpływu na znaczące ograniczenie C O dwa na świecie. Najwięksi emitenci dwutlenku węgla nas nie posłuchają ani z powodu zachwycenia się naiwnością części Unii Europejskiej, ani z powodu wiatrakowego biznesu w dwóch państwach europejskich. Chcecie odejść od węgla? Idźmy w atom, idźmy w S M R-y. Tylko problem polega na tym, że wy stabilnego atomu też nie chcecie. Uparliście się na niestabilne wiatraki i fotowoltaikę i nie patrzycie na to, że Europejczycy płacą coraz więcej za energię elektryczną. Mam apel do Europejczyków, do tych, którzy coraz mocniej odczuwają, jak po ich kieszeniach przejechała się unijna agenda klimatyczna. Postawcie się! Koniec z tym obłędem. Nie pozwólmy zniszczyć europejskich gospodarek, naszych gospodarek, gospodarek państw narodowych przez szaleństwo i lobbying małej grupy kosztem całych rynków. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wy wszyscy, którzy chcecie zakazać hodowli zwierząt na futra, jesteście wielkimi hipokrytami. Mówicie o potrzebie odzyskania konkurencyjności w Europie, a debatujecie o uśmierceniu branży, w której mój kraj, w której Polska jest w ścisłej światowej czołówce i zatrudnia dziesiątki tysięcy pracowników, wpłacając do polskiego budżetu wiele, wieleset milionów podatków. Mówicie, że hodowla zwierząt na futra jest nieludzka i barbarzyńska, ale dla was aborcja, eutanazja i surogacja są podstawowym prawem człowieka. W tym samym czasie, kiedy debatujemy tutaj o zakazie hodowli zwierząt na futra, to będzie omawiana inicjatywa domagająca się bezpiecznej i legalnej aborcji w całej Europie. Naprawdę życie szynszyli dla was znaczy więcej niż życie bardzo starego albo bardzo małego człowieka? No przecież to się nie godzi. Nie wierzę, że Europa chce iść tą drogą. Musimy bronić życia ludzkiego, a nie zajmować się życiem innych stworzeń. Wyzywacie mnie i moich kolegów bardzo często od ruskich agentów, a nie widzicie, że zlegalizowanie tej branży, branży futerkowej w Europie sprawi, że te zakłady gdzie się przeniosą? Przeniosą się na Rosję i na Białoruś i tam będą płacić podatki, tam przyczyniać się do tego, że te kraje będą czerpać z tego korzyści. Będą tam zatrudniać pracowników i wzmacniać tamtejszą gospodarkę. Niczyje zdrowie, wolność ani mienie nie jest bezpieczne, kiedy obraduje parlament. Jednym gestem ręki możecie zaorać każdą branżę, która wam się w danym momencie nie podoba.
Co będzie następne? Już, za, już zaoracie od momentu wejścia w życie rozporządzenia o wylesianiu branżę drzewną, rolnictwo, wszystkie te branże związane z produktami pochodzącymi z drzewa w imię swojej głupiej ideologii, która będzie premiować tylko i wyłącznie wielkie korporacje kosztem małych wytwórców. Co będzie następne? Zakażecie też polowań, zakażecie mięsa. Taka jest wasza droga? Przypominam, że dopiero co głośno chwaliliście się ograniczeniami w sprzedaży samochodów z silnikiem spalinowym, żeby później po cichu się z tego wycofywać. W ogóle się nie uczycie na błędach. Takim podejściem nie zbudujemy uznań, nie zbudujemy europejskiej potęgi gospodarczej. A był już taki ustrój, który spełniał wszystkie marzenia, które obiecywał, że wszystkich wyzwoli, podniesie z kolan, że wszystkim będzie dobrze i dobrze pamiętamy, jak to się skończyło. I wy znowu próbujecie to samo wszystkim wcisnąć. Nie da się na ideologii budować wspólnoty, nie da się budować zdrowej gospodarki. Dziękuję bardzo.
Thank you very much, ladies and gentlemen, for making my life easier by repeating uh, your nonsense about climate change, decarbonization. You're making it much easier for me to convince my compatriots in Poland that we should rescue ourselves, backing away from this stupid and evil and dangerous project that Eurokolhoz European Union is now. The more you, the more often you deliver your speeches about uh, changing temperatures all over the continent by devastating economy, uh, the better for us, patriots, uh, really struggling to regain our independence. Uh, you really think, by the way, that you are wind whisperers, that you are rain sorcerers, and you change, actually really change climate by, uh, by your Eurocommunism? I am old enough to remember the Red Deal, the Soviet stuff, and now we face the Green Deal, deal, but we will overcome. Thank you very much.
Thank you. As a citizen who also lived under communism, this forum provides the liberty to hold a speech like yours. It is an important distinction. Thank you, Mister Oliver.
Are you putting a question?
I'm sorry, as a chairman, I uh, conduct the, the service and I, and I ask you to, to, to go to your place, please. Uh, no, we continue the debate. They continue the debate. You insulted, you insulted the room by calling them stupid. I was just commenting about the freedom of speech we do have here.
I'm just describing the reality.
Thank you.
Panie Przewodniczący, Panie Komisarzu, koleżanki i koledzy. Zdziwieni, zaskoczeni, rozczarowani. Naprawdę? Od kilku już szczytów klimatycznych cały świat wysyła jednoznaczne sygnały, że Unia Europejska zwariowała, że budując ideologię, zarabia na tym ogromne pieniądze, że jest hipokrytką, tak, panie komisarzu, hipokrytką, dlatego że stawiając niemożliwe cele do zrealizowania, patrz, dziewięćdziesiąt procent obniżenia emisji dwutlenku węgla do dwa tysiące czterdziestego, przy niezrealizowaniu pięćdziesięciu pięciu do dwa tysiące trzydziestego, przy budowaniu E T S-u jednego, drugiego, trzeciego, czwartego. Tak, Europejczycy mają zapłacić za to, że nie można osiągnąć tychże celów. Jednocześnie Unia Europejska to hipokrytka. Stajecie się hipokrytami świata, dlatego że mówicie, że skoro nie możemy zrealizować, to trzeba sięgnąć po wszystko to, co emisyjne, żeby tę emisyjność jeszcze powiększać. Patrz umowa z Mercosurem, patrz umowa z Ukrainą. Tak postrzega świat Unię Europejską. Trzeba się obudzić, zbudować dobry świat dla naszych dzieci.
Tak, tak, dziękuję bardzo. Przysłuchiwałem się tej ciekawej dyskusji, no właśnie z powagą. Też uważam, że futra czy futro to nie jest pierwsza potrzeba człowieka, że my w Unii Europejskiej powinniśmy budować rozwiązania czy szukać rozwiązań dla prawdziwych problemów europejskich. Dla jednych futro to potrzeba, dla innych fanaberia. Dla mnie fanaberia na przykład i uważam, że pod wieloma tutaj głosami mogę się podpisać, ale z drugiej strony mam na uwadze też te aspekty społeczne, ekonomiczne. Pamiętajmy, żebyśmy nie skrzywdzili hodowców, którzy zainwestowali kiedyś duże pieniądze w swoje firmy. Pamiętajmy o miejscach pracy. Pamiętajmy o tym, że następuje ucieczka firm z Europy i gdzie indziej te futra mogą być produkowane i przywożone. Trzeba zwrócić uwagę na szarą strefę tego obszaru produkcyjnego, więc na pewno przed nami wielkie wyzwanie, wielkie zadanie i budowanie świadomości wokół tego, czego naprawdę ludzie potrzebują, co dla nich jest najważniejsze. A miłośnicy zwierząt, ja się do nich zaliczam, no będą właśnie za tym, żeby nie mordować zwierząt. Dziękuję bardzo.
Thank you, Chair. Ladies and gentlemen, most honorable colleagues, you are being strongly ill-advised and misinformed here.
You are being presented uh, examples of uh, presumed uh, Belarusian, Russian uh, disinformation and uh, terrorist attacks, while, mm, at least in my country, in Poland, the majority of uh, arsonists attacks uh, and other acts of uh, war terror uh, were conducted so far by uh, the persons uh, of Ukrainian origin. And that's uh, official fact. It was confirmed several times. While here you are being constantly misinformed about the nature and origins uh, of, uh, uh, of dangers. So let's stop warmongering. Let's follow not the path, the war path. Let's follow the path of uh, diplomatic negotiations. Uh, one of my colleagues here.
Thank you very much. Thank you very much. Uh, Catch the Eye is. Uh,